Cześć wszystkim, moi drodzy, dzisiaj pokażę wam willę na Phuket, która wygląda jak rezydencja milionera, a kosztuje tyle co przeciętne <laughs> mieszkanie w Polsce. Prywatny basen, marmury od podłogi po sufit, widok jak z pocztówki. I to wszystko za ułamek ceny, którą powinna mieć. Właściciele Rosjanie. No i teraz jest pytanie, czy ja właśnie trafiłem na okazję życia, czy stoję w środku najlepszej pralni pieniędzy w Tajlandii? Dzisiaj się przekonamy, albo wyniosą mnie w bagażniku. Zaczynamy.
To zaczynamy naszą przygodę po tej willi. Pokażę Wam, bo to jest coś absolutnie... Ja jestem rozwalony. Na końcu powiem Wam, ile za nią zapłaciłem. Ale to są tak śmieszne pieniądze, patrząc w perspektywie, co dostajemy, ale o tym będziemy sobie dyskutowali. Wejście jest tutaj. Ogólnie sterować można domem za pomocą takich oto tutaj paneli, w szczególności jeżeli chodzi o oświetlenie. Ale my nie o tym. I teraz patrzcie, co nam w pierwszym rzucie się ukazuje. No to wchodzimy, pyk. Po lewej stronie mamy, jak ja to pierwszy raz zobaczyłem, myślałem, że to jest sauna. Ale to sauna nie jest. I teraz patrzcie, to sobie klikamy. O, mamy światełko. Nie wiem, co to jest w zasadzie. To jest jakiś taki ala składzik? Może coś takiego. Tu jest jakaś parasolka. Tutaj mamy chyba coś w związku z panelami solarnymi. Tam na dole też jest jakieś pomieszczenie. Tu woda pitna, choć boję się ją pić. No i oczywiście klimatyzacja, która znajduje się wszędzie. No to wejdźmy tutaj do kuchni służby. Wybaczcie, że tak protekcjonalnie, ale trochę tak to wygląda w perspektywie, co znajduje się wyżej. Popatrzmy. Mamy taki salon z roletami. Oczywiście klima, to już druga. Liczymy, ile będzie klim. Tutaj jakaś mała aranżacja w postaci tych rybek. Wyspa, gdzie można zjeść. Tutaj mamy pralkę i od razu suszarkę.
No a tutaj mamy kuchnię. Kuchnię, która jest absolutnie w pełni wyposażona, bo mamy sztućce, widelce, sam nie będę wam patelni pokazywał. Ogólnie wszystko jest, a to jest jedna z dwóch kuchni. I teraz dlaczego o tym opowiadam, ubierając się trochę intencjonalnie jak gościu ze wschodu? Bo możemy na to spojrzeć w dwóch kategoriach. Będziemy w tym odcinku pokazywali willę i gadali o Rosjanach. Po pierwsze, znajdujemy się w Bang Tao. Jest to troszeczkę wyżej położona dzielnica Rosjan, aniżeli Rawai, bo Rawai jest na dole i tam mieszkają Rosjanie z dziećmi. Troszeczkę ubożsi, aniżeli ci tutaj, bo tutaj mamy klasę wyższą emigracji. Biznesmeni, sportowcy, jacyś influencerzy podobno też, ja nie znam nawet tych z Polski. Ale do czego biję? Do tego, że to osiedle jest jednym z wielu bardzo zamożnych, bardzo bogatych Rosjan, którzy osiedlili się właśnie w Bang Tao na Phuket. Ale ta kuchnia na pewno nie jest
W której oni by siedzieli. Oni by siedzieli w tej wyżej, ale o tym za chwilę. I teraz przeniesiemy się tutaj do pierwszego z pokoi, który naprawdę jest ultra komfortowy. Zresztą zobaczcie, łóżko king size przepotężny. Z drugiej strony mamy 55-calowy telewizor, szybko naprawdę chodzi. Jeżeli chodzi o widok za okna, no to taki ogródek ala, ale jest. No co najważniejsze, łazieneczka. O, łazieneczka sterowana oczywiście tu. O, hopsa, hopsa i już się nam to wszystko pali. Zobaczcie, jakie tu jest wielka przestrzeń. Mamy wannę, mamy prysznic. Dali bycze na szampon i ten, nie? A teraz patrzcie tu. Prysznic, nie jakaś prowizorka. Od razu naprawdę na ekskluzywnie. I z tego, i z tego, i z tego wszędzie leci. Wanna, też dwie osoby spokojnie się zmieszczą. No a tu już toaleta, ale nie taka jak na górze. Zaraz Wam pokażę. To to zostawiamy i idziemy dalej. Ogólnie to zjawisko jest naprawdę niesamowite, że takie wille są do wynajęcia. Ogólnie maksymalnie może być tutaj 8 osób. Jak Wam na końcu powiem, ile to wszystko kosztuje, to totalnie nie uwierzycie, bo za te pieniądze to powinno kosztować, myślę, że w LA za taką willę za dzień z 15 koła. Idziemy na balkon. No to wchodzimy. O matko, jak tu jest gorąco. No dobrze, stanowisko do, nie wiem, obierania ryb czy coś. Na pewno grilla można zrobić. Mamy taką dużą kanapę. Do tego stół. Tutaj jeszcze pomieszczenie ukryte, w którym znajduje się toaleta. Proszę bardzo, wszystko mamy. No czego nie mogło zabraknąć? Basen. Basen umieszczony w domu. Ja pierdyle, o co tu chodzi? Co to jest za willa? Duży. Tam wiadomo, że kapkę głębiej, no nie jest to basen nie wiadomo jakich rozmiarów, ale jak on jest usytuowany, zobaczcie to, to jest szok. Do tego jeszcze zrobili tutaj, żeby móc się wykąpać. Prysznic. A tak z ukradka wygląda to osiedle. Nie no, naprawdę turbo na bogato, turbo. No to ilu tych Rosjan na tym Phuket jest? Mówi się, że około 100 tysięcy Rosjan. Ogólnie w samej Tajlandii w 2023 roku Rosjan było mniej więcej od 150 do 200 tysięcy. Oczywiście najwięcej jest, rzecz jasna, w samym Phuket. Ale co najważniejsze, zimą zgadnijcie, ile samolotów z Sankt Petersburga albo z Moskwy tutaj przylatuje. Od 10 do 15 zimą. Zobaczmy skalę. Jakie są tego powody? No oczywiście wojna z Ukrainą, to jest pierwszy powód. Dwa, Albo nie chcemy iść do wojska, uciekamy, albo po prostu mamy pieniądze i możemy się wyprowadzić. Są dwie jakby pobudki. Tożsame w zasadzie, ale trochę z innego punktu widzenia. No na pewno tutaj, gdzie jestem, to są ludzie, którzy uciekli z tego tytułu, że nie chcą walczyć, bo stracą życie albo po prostu nie chcą tego robić. Ogólnie dziwnie. Dziwnie i nie wiem, jak mam się do tego zbytnio ustosunkować. Czy okej, bo uciekli, czy nie okej? Dajcie znać. Dobra, chodźmy stąd, bo ta temperatura to jest jakaś masakra. Tam jest 36 stopni, a ja jestem w sezonie zimowym. <laughs> No to salon. Zobaczcie. To jest jakiś obłęd. Nie wiem, czy kiedykolwiek moja noga postała w tak wielkim salonie. Tutaj leci podcast, bez tajemnic. Jak chcecie, zasubskrybujcie. Tu akurat rozmowa o prostytutkach z Dubaju, z Marcinem Margielewskim. Serdecznie polecam. Jeżeli lubicie słuchać, zapraszam. Tutaj widać, domownicy lubią słuchać. Lubicie? Lubią. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Do kanapy zaraz przejdziemy, ale teraz pokażę Wam, żebyście zobaczyli, jaka jest skala tego miejsca, które tutaj mamy. Tu można byłoby pływać. Tutaj mamy wyspę połączoną z jadalnią, bo tutaj można spokojnie się rozsiąść. Miejsca teoretycznie na 6 osób, ale jakby człowiek upchnął, to by weszło 3 razy więcej. Wyspa, zlewik. Bardzo proszę, można gotować, oglądać, rozmawiać. Wiadomo, lodówka z kostkarką, zarąbista rzecz. Do tego mamy oczywiście mikrofalówka, piekarnik różnego rodzaju. No nie będę Wam wszystkiego pokazywał, bo wszystko tutaj tak naprawdę jest. Trochę nie mogę się ogarnąć w tej całej przestrzeni. To jest tak na wypasie zrobiona rzecz, że moje oczy czasami dostają oczopląsu. Naprawdę. Klima następna. Która? To już chyba trzecia, ale pokażę Wam jeszcze z bliska. Tutaj szybki rzut. Jest klima, żeby nie było, że kłamie. No i ten basen. Przed chwilą tam staliśmy, pamiętacie? Tam jest ten prysznic. No a tutaj już basenik, także można spokojnie po obiadku do baseniku. Oj, gorąca. <laughs> Tu jest ta kostkarka, ta lodówka, o której Wam mówiłem, taki sprzęt marki Electrolux. Co ciekawe, wszystko tu jest Electrolux, a nie ma w ogóle żadnej innej firmy, widzicie? Electrolux, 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 Electrolux. Co jeszcze? Electrolux, Electrolux. No wszystko Electroluxa, naprawdę. Nawet... A nie, ta pierdoła akurat nie. A wiecie, na co to jest w ogóle? To jest na komary. Bo jeżeli nie zamknę tamtych drzwi, to te dziady tak nalatują, że szok. Tutaj gościu nam dał w ogóle taką wodę, ale wiecie, no tak trochę nie bardzo chciałbym ją pić. Lampiony też super sprawa, ale do wody mam pewien uraz.
No i tu
Ja pierdyle. O co tutaj chodzi? Tak jak wam mówiłem, może tutaj mieszkać 8 osób. Stąd też ta kanapa jest taka bycza. Najważniejsza rzecz dla mnie w każdym miejscu, w którym jestem, to jest dlaczego telewizor? A już wam mówię, bo jestem fanem dobrego telewizora. Głupio to brzmi, ale u siebie w domu również. No po prostu to była dla mnie jedna z najważniejszych rzeczy. Telewizor musi być petarda. I ten telewizor jest taki trochę jak frame, on zresztą chyba tak się nawet nazywa, czyli to jest taka jakby ramka i tutaj można wyświetlić obraz. Obraz w rozumieniu nie obraz, że na przykład podcast, tylko obraz dosłownie i on ma imitować właśnie tenże obraz. Ten telewizor jest cieniutki, widzicie? Patrzcie. Hop. Jest tak w zasadzie no, dwa małe palce. Bardzo dobry, szybki, dobre nagłośnienie, ale nie ma nagłośnienia takiego po całości. Bida z nędzą, nie? Nie no, żartuję. Bardzo wygodna kanapa, dołożone to, narożnik jednak to narożnik. I tu można się rozsiąść wygodnie, tak, tak. Zobaczcie, jak ja leżę, a ile jeszcze mam przestrzeni. Do tego niebywale wielkie okna, przeszklone. No kurde, te żaluzje samemu mogę zrobić za pomocą tego oto dziadostwa. Hop. Widzicie? Leci. Kabarecik. A czy Tajowie lubią Rosjan? Średnio. To jest identyczny w zasadzie case, tak jak nasz w przypadku z Zakopanem. Ja nie mówię, że Polacy nie lubią Arabów, ale wiecie, no są pewnego rodzaju animozje. Ale do rzeczy, jeżeli mówimy tutaj Tajowie kontra Rosjanie. Muszą do tego Tajowie przywyknąć i trochę przywyknęli. Dlaczego? Bo Rosjanie, którzy tutaj przyjeżdżają, w szczególności tutaj do dzielnicy Bang Tao, bo są to bardzo bogaci Rosjanie. No takie wille przecież nie powstają za 5 groszy. Ta willa gdzieś słyszałem albo widziałem billboard, że ona jest podobno warta około 3 milionów złotych. No to weźcie sobie wyobraźcie, ile to jest siana, a dla Taja? O mój Boże, to są pieniądze czasami kilku pokoleń. A dlaczego tak Tajowie narzekają na Rosjan? Głównie przez to, jak się zachowują. Nie respektują prawa drogowego, jeżdżą na trzeciego, na wariata, bez kasków, władowują się skuterami na plażę. Po prostu zrobili sobie małą Moskwę z Phuket, w szczególności w dzielnicy Rawai, tam na dole, to już w ogóle jest taka Rosja mała, na to mówią, ale ta biedniejsza. Tutaj oligarchowie, ci sportowcy, te osoby zamożne zrobili sobie taką enklawę, enklawę bogactwa Rosjan. No i teraz co jeszcze Tajowie nie lubią? Nie lubią opryskliwości. Są też potyczki gangów. Była niegdyś pewna strzelanina, która odbyła się na tej najbardziej znanej tajskiej ulicy w Phuket, ale o tym może nie gadajmy. No i przede wszystkim to, że Rosjanie traktują Tajów trochę jak swoich sługusów. Zawsze chyba tak jest, że ci, którzy mają cholernie wielkie pieniądze, to przy tym idzie trochę takie pstryczkowanie innym. Bardzo brzydko, bardzo nieelegancko, czego absolutnie nie popieram,
No ale mówię Wam dosłownie jak jest. Nie spodziewałem się w życiu, że to może tak wyglądać. Wiedziałem, że są piękne wille, ale no to rozwaliło mi beret. Dlatego chciałem Wam to pokazać. Idziemy dalej. Aha! Chciałem tylko jedną rzecz powiedzieć, że to jest drugie piętro. Jeszcze trzecie. A tu jest też bardzo ładnie, bo na ścianie wisi taki piękny obraz. Nie, mega mi się on podoba. To przeszklenie też powoduje od razu większy prestiż, no i jeszcze rzut na ten salon. I liczymy czwarta, piąta klima. Chyba żadnej nie pominąłem. No i do wyboru mamy dwa pokoje. Tu jest pierwszy, tam jest drugi. To najpierw ten pierwszy. O, no i wchodzimy. Kolejny byczy pokój. Naprawdę byczy. Szósta. No oczywiście telewizor, łóżko, łazieneczka <laughs> i w ogóle w Tajlandii jest tak, że nie powinno się rzucać papieru. Trochę tego nie kumam. No ale dobra. Ten sam prysznic. No i wanna jest. Idziemy do drugiego. A z góry to wygląda tak. Tam przed chwilą siedziałem i do Was mówiłem. Krzesło odsunięte widać. Żyrandol. Schody. Salonik. No i wchodzimy. I ten pokój jako jedyny ma garderobkę. Nie. Boże, drogie panie, jak to się mówi? Makijażatornia? Toaletkę! Toaletkę! Jest! No i można się przejrzeć, można sobie światełko włączyć. Tu kobiety by mogły sobie położyć pewnie kosmetyki. Po drugiej stronie mamy jakieś pierdoły te do komarów. Znowu. O, widzicie? Ciekawe, czy to w ogóle działa. Komarów jest ogólnie dosyć dużo. Ale fajnie. Naprawdę myślę, że dla pań rozwiązanie perfekcyjne i fajnie, że białe światło w ogóle, a nie ciepłe, bo to zaburza trochę kontekst kolorów. No i mamy dwa lustra. Pierwsze, drugie, wanna. Do tego oczywiście ten sam prysznic, jak w każdym innym pokoju, przeszklenie. To jest już która? Siódma? Chyba siódma klima. To mi rozwaliło beret! Nigdy czymś takim nie byłem raczony. Nie wiem, czy podzielić się z wami tym, czy nie, ale ogólnie tak ta toaleta wygląda. To jest taka bycza, zabudowana. Natomiast to, no co no, jesteśmy wszyscy ludźmi, tak? Super rozwiązanie. Kurde, jaki komfort. Zarąbiste, serio. Wszystko wam robi. Myje. To można wybrać sobie mgła,
Od tyłu, od przodu. Temperatura siedzenia nawet jest. <laughs> Tutaj widzicie taka mgiełka. Od tyłu, od przodu. Tutaj na dupcie pada jak drajer. <laughs> Do tego jakiś ten, no wiadomo. Temperatura wody, temperatura siedzenia, pozycja. No i oczywiście też można zapisywać swoje systemy, tak jak w samochodzie. System pierwszy, drugi, dziecko, eko, spłuczka, cover. Naprawdę się otworzy? LOL! <laughs> Ja pierdyle, nie wierzę w to, co widziałem w tym momencie. <laughs> To wejdźmy tym razem do innego pokoju. O! Okulary z bez tajemnic. Mamy telewizor. Gigantyczne łóżko. Znowu klima. To chyba ósma. Wszystko, jak wam mówiłem, sterowane jest za pomocą takich paneli i tutaj też można sobie oświetlenie włączyć. Taki widok za okna, czyli na basen i na salon. A tam na tamten pokój pierwszy, co widzieliśmy. No i łóżko. Lol. Niesamowite warunki. No ale teraz ile takie warunki kosztują i przede wszystkim dlaczego Rosjanie mają na to pieniądze? Czy tak można sobie w normalnym, obcym kraju pokupować tyle nieruchomości, trochę stworzyć swój własny mini kraj? No można. Jednak za pieniądze można zrobić, myślę, że bardzo, bardzo dużo. Na przykład takie wille jak te często były kupowane na tak zwanego słupa. Wynajmowali Taja, czy wynajmowali, brali Taja, na niego wszystko, gościu nie miał nic do powiedzenia, a oni stawiali takie rzeczy. No bo wiecie, im więcej tego się zaczyna dziać, to też Tajowie tracą powoli kontrolę, co nie jest na rękę lokalnym władzom. Także zapłaciłem za tę willę za 5 dni 2480 zł. Za 5 dni! Moi drodzy, za 5 dni 2400 zł. Policzmy to sobie wspólnie, dobra? Marcelusek na pewno ładnie nam to zrobi na montażu. 2450, już zaokrąglimy. Podzielmy to sobie na 5. To jest 490 zł za dobę. Maksymalnie tutaj może mieszkać 8 osób. No dobra, załóżmy, że 8 nie. Mamy 3 pokoje po 2 osoby. No bo przecież w salonie nikt nie będzie spał. Raczej nie. 6 osób. Podzielić na 6. 80 zł od osoby, czyli 160 zł od pary. Mając coś takiego, ja tego dosłownie nie rozumiem. Ja nie wiem, dlaczego to jest takie tanie. Czy to jest swoista pralnia? Bo tak się trochę nad tym zastanawiałem. Ale podebatujmy sobie na dole.
No to na koniec mam pytanie. Podyskutujmy. Co wy sądzicie na ten temat? Wiadomo, że w obecnych czasach nastawienie do Rosjan jest raczej na nie i to zdecydowanie na nie. Też wiadomo dlaczego. Z drugiej strony, czy to trochę nie jest nie fair w stosunku co do normalnych Rosjan, bo nie demonizujmy całego narodu. Tu wina nie leży w całym narodzie, a wina leży, podejrzewam, że u tych u władzy. A ci, którzy tutaj przyjechali, nie oceniajmy po prostu. Chyba tak będzie najlepiej. Z drugiej strony ja zawsze, zawsze będę jedną rzecz podkreślał. Tam, gdzie jesteśmy, zachowujmy się z kulturą. Tak jak Tajowie chcą, tak powinniśmy my się zachowywać. A nie, że tutaj oni przyjeżdżają, robią swoje własne interesy, własne rzeczy, nie respektując przy tym prawa Tajlandii. To jest bardzo, bardzo nie w porządku. Mieć coś takiego za takie pieniądze, uważam, że chyba coś tutaj nie gra. Ale to moje zdanie, może też sceptycyzm. Moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Liczę na Wasze komentarze, co Wy na ten temat sądzicie. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć. No i jeszcze jedna rzecz, będzie mi naprawdę serdecznie miło, jeżeli zasubskrybujesz ten kanał. Bardzo miło, bardzo miło. Tutaj i tutaj film dla Ciebie. Do następnego. Pa!